Siemanko wszystkim. Jak widzicie, tutaj jest kilka głodnych, no nie wiem, <laughs> głodnych champion psów. Na szczęście to nie są wilki. Na szczęście są ogrodzone. Ech, byki, wozy. Nie jest ciekawego. Mam nadzieję, że dotrę tam, gdzie chcę dotrzeć. Tak szybko, jak chcę dotrzeć. Chyba że... Chwilę. Cholera, ja się przecież wracałem. Jasny gwint. Ależ ja jestem inteligentny. A tutaj? Gatehouse. Nope, nie otworzy się. Tam pewnie jakaś kopalnia jest. Kopalnie często są używane jako nie wiem, tunele transportowe, żeby szybko się przedostać w jakieś miejsce. Jeden z takich tuneli jest w pobliżu The Hole. I prowadzi on do Festival Cove. No, nawet całkiem fajne miejsce. Mnóstwo kolorowych domków. Tyle, że... Nope, nope, no, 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 nope. Nie, no weź się, bez jaj. Trolle naprawdę lubią się aż tak bardzo spawnić na stepie? Bo jeśli tak, to mam przerąbane, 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 przerąbane. Strasznie przerąbane mam. Cholera, przecież. Jak ja ich nie ominę, to się nie dostanę tam, gdzie ja się chcę dostać. Te pająki wyglądają teraz strasznie jakoś. No tak, ale jak przejdę za blisko tego, to ten mnie zacznie ścigać, a... Idź, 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 idź. Jest! Chyba się udało. Uff. Chyba. Dobra, można iść dalej. Chcecie poznać dodatkową, nie wiem, ciekawostkę o pająkach? Unikają Deed. Co to jest deed? No nie wiem. Deed to jest chyba własność? Nie no, unikają miast, ale wygląda na to, że tylko miast, w których są strażnicy. Very, very good.
Czyli, że wiecie już, gdzie uciekać przed pająkami mniej więcej. Mniej więcej oprócz takich miejsc jak woda i tym podobne. Trolle też nie potrafią pływać, żeby nie było. O, Rose Hedge. Kiedy w ogóle dodali te żywopłoty? Dobra, tylko teraz gdzie ja właściwie skończyłem? Bo chyba w żadnym z tych... O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Pająk, tak? Tak. Huge spider. O nie. I'm dead. Ty, tam jeszcze jest jeden pająk. Jezu, przecież ja się zgubiłem. Chyba że poszedłbym... Nie, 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 no, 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 nie, nie ma mowy. Chociaż nie, tam jest wieża strażnicza, więc lepiej, żebym tam poszedł, niżeli bym ryzykował wpadnięcie w lesie na pająka lub trolla. Jeśli to jest wielki step, w dalszym ciągu zresztą, to gdzie ja jestem? Bo tak właściwie. Event. You are not detecting anyone? You no longer feel the presence of Venora. Chyba już mniej więcej się odnalazłem. Chyba. Nic mnie nie ściga. Wszystko jest w porządku. A, jak miło być wśród swoich. Trauma. Co to za miejsce? Trauma. Aha, no dobra. No to już mniej więcej wiem, gdzie jestem. Teraz tylko pójść w tamtym kierunku. Tam jest trauma, czy jakbym poszedł tam? Mhm. Fajnie, fajnie. Zajście. Ale jestem ciekaw, co tam jest na tej górze. Bo wiem, że na tej mapie, ogólnie na tej mapie, jest chyba tylko jeden smok. Biały. Już myślałem, że wilk.
No niestety, nie mogę sobie tego ani napełnić, ani nic. A czy tutaj się... O, właśnie. Dobra, będę trochę trolem, więc... Da się to jakoś poświęcić czy coś? Pray. Nie mam żadnego... Nie wiem. Że nie wierzę po prostu w żadne bóstwo ani nic, więc... No dobra, nie marnujmy czasu. Ku przygodzie! I to właśnie w tym lesie poniosłem śmierć męczeńską. Dlaczego męczeńską nie powiem, bo byście nie uwierzyli. No dobra. W tym lesie też są pająki, też są wilki, też są... Muszę do twórcy SCP Containment Breach napisać, że mam piękny pomysł na SCP-860. Czyli klucz, las, potwór, bla bla bla. Bo tutaj jest pełno potworów. Mało tego, las jest. Co prawda nie ma niebieskiej mgły, ale drzewa są. Wróciliśmy na trasę. Jest! Jest! O, fuck. Fucking shit. Teraz muszę się rozglądać, bo wiem już na stówę, że to jest Champion Dog. Tyle wiem na 100%. Jedyne, czego nie wiem, to gdzie on jest. Może przy odrobinie szczęścia odzyskam przedmioty. Ja może wezmę przerwę nagrywanie i spotkamy się tam na miejscu przy wieży strażniczej, ok? Dobra, oficjalna nazwa tej drogi to Ścieżka Śmierci. Najpierw ścigały mnie. Dobra, nie, no to jest Ścieżka Śmierci, po prostu. Ja wam mówię. To jest po prostu ścieżka zguby. Same czempiony jak nic. Same krokodyle. Nie no, idę w dzicz, nie ma co. Najprawdopodobniej spotkamy się w następnym odcinku, kiedy będę próbował wydostać się z lasu. Pełnego krokodyli. Od kiedy to krokodyle żyją w lasach. Ech, dobra. Przejdę jak najwięcej tylko mogę. A następnie skończę odcinek, wydostanę się z lasu, próbując mniej więcej ustalić swój kierunek. Wiem, że tam jest gdzieś wschód, ale gdzie konkretnie? Tam jest wschód, więc będę kierował się kształtem kwadratu. Nie próbując zgubić poczucia orientacji. Kiedy będę podróżował w tamtym kierunku, powinienem znaleźć drogę, ale tak to Tak to po prostu nie wiem. Tam za wzgórzem jest krokodyl, kolejny. Prawie jak Survival Games. Najbardziej boję się wzgórz, ponieważ za nimi mogą być potwory. Dlatego muszę się wspiąć jak najwyżej tylko mogę. Teraz jestem spowolniony do prędkości 9, no prawie 10 km na godzinę. Więc spotkanie z potworem to będzie po prostu śmierć na miejscu. Okej, skończył się czas na nagrywanie, więc trzymajcie się i cześć.